Sveti Vlas to malownicza miejscowość oferująca wiele atrakcji. Piękne plaże. Sveti Vlas ma przepiękne piaszczyste plaże, które zapewniają idealne warunki do relaksu i wypoczynku nad morzem. Czysta woda i szeroka linia brzegowa zachęcają do kąpieli słonecznych i morskich przygód. Bliskość do Słonecznego Brzegu i Nessebar. Sveti Vlas leży w pobliżu popularnych kurortów takich jak Słoneczny Brzeg i Nessebar, co daje możliwość łatwego zwiedzania tych miejsc i korzystania z ich atrakcji. Przyroda. Sveti Vlas otoczony jest górami. Stara Planina i piękne lasy oferują fantastyczne możliwości do uprawiania turystyki pieszej, jazdy na rowerze i obserwowania dzikiej przyrody. Marina di Nevi. Marina di Nevi to luksusowa przystań jachtowa, która przyciąga miłośników żeglarstwa i eleganckiego stylu życia. Można tu podziwiać luksusowe jachty, delektować się wspaniałymi widokami i delektować się pysznym jedzeniem w ekskluzywnych restauracjach. Klimat. Klimat Sveti Vlas jest łagodny i przyjemny przez większość roku, co sprawia, że jest to doskonałe miejsce na wakacje przez większość sezonu. Sveti Vlas to idealne miejsce dla osób poszukujących pięknych plaż, aktywnego wypoczynku na świeżym powietrzu i luksusowych atrakcji. Niezależnie od preferencji podróżnych, Ta urocza miejscowość na wybrzeżu Bułgarii z pewnością zachwyci swoim urokiem i atmosferą. Vlas, Bułgaria cieszy się znaczną liczbą słonecznych dni w ciągu roku, co czyni go atrakcyjnym miejscem na wakacje. Średnio w Świętym Włazie jest około 240-260 słonecznych dni rocznie. To sprawia, że miasto jest idealnym miejscem dla turystów szukających słońca, ciepłego klimatu przez większość roku. Latem, szczególnie w miesiącach od czerwca do sierpnia, można spodziewać się niemal bezchmurnego nieba i słonecznych dni. Nawet w okresach wiosennych i jesiennych pogoda jest często łagodna i słoneczna, co czyni te sezony również atrakcyjnym dla odwiedzających. Te korzystne warunki pogodowe wraz z pięknymi plażami, licznymi atrakcjami przyciągają turystów z całego świata do tego malowniczego nadmorskiego miasteczka. Więc zapraszamy, zapraszamy na wakacje.
Mamy wynajęty takie studio, taki apartament studio, no w stylu studio, czyli jest to taki jeden pokój z taką kuchenką, dwa palniki, jakaś praleczka, umywalka, tutaj mamy łazienkę do dyspozycji.
Studio. Takie studio to się nazywa. Pokażemy od razu oczywiście, bo jest tu naprawdę pięknie.
Tak. I to w zupełności wystarczy za nieduże pieniądze, jeśli ktoś potrafi i chce być nie jakiś taki uwiązany w jednym miejscu, tylko chce na własną rękę sobie pozwiedzać, zobaczyć, posmakować innego kraju jak Polski, to naprawdę bardzo polecam, bo to bardzo fajna forma wypoczynku. Oczywiście apartament w takie upały musi być wyposażony w klimatyzację, bo no bez tego tutaj to naprawdę nie ujedziesz.
Zarezerwuj już dziś i ciesz się niezapomnianym pobytem w Świętym Vlasie.